Witam wszystkie panie, panów hodowców. Prezentuję gołąbki z linii Małego Toma. Z Małego Toma, powtarzam, z Małego Toma. Z brata i ze siostry mocny imbret. To jest po córce starej samicy z 14 roku. Po córce starej samicy z brata i ze siostry. Jest jeden młody, taki piękny. Jakie kluseczki są. To jest akurat na starej obrączce gołąbek. Już. Taki. Teraz zaprezentujemy drugiego z tej samej pary. Tu prezentuję drugiego z tej samej pary. Właśnie tu wyszedł taki sam jak jej babka. Ta stara 2014 roku. Identyko. Maść i wszystko naprykowane. Fes, najedzone. Tego sobie zaobrączkowałem, bo miałem jeszcze nową obrączką. Powiedziałem, że będzie jaśniej, będzie taki jak babcia jego. Młody. To jest linia Mały Tom. Czysta linia Mały Tom. Jest brata i ze siostry mocny imbret. Teraz zaprezentuję następne pary. Tu prezentuję gołąbka z linii Józef Kornel-Zieliński ze syna 3655 i ze samicy Wagner razy Herbos razy Wallon ciemnej z białym piórkiem, z białymi piórkami, z białymi piórkami. Proszę. Ogoneczek jak jedno piórko. To jest właśnie, będzie chyba samiczka. Markerki koło oczów. Z jednej i z drugiej strony. Proszę. To jest właśnie daleki dystans gołąbek. Na daleki dystans gołąbki to są. Jej dziadek 36,55, 700, 500. Dawałeś eskę, czy to było 54 stopnie do słońca, czy to był deszcz, czy to było wiatr w dziób, czy tak. Przychodził i zrobił konkurs. Teraz jest u kolegi ten 14-15-latek, można powiedzieć już, gołąbek, ale u mnie jest karta od tego gołąbka, cały rodowód, wszystko u mnie jest. Dostał tego gołąbka. To jest właśnie linia Konior Zieliński i Wagner razy Herbert razy Wallon. Jest jedna sztuka. Piękny gołąbek. Pokazuję tego gołąbka z tego względu, że ten gołąbek mogę tylko pokazać, ale nikt go nie nabędzie, tego gołębia.
Musiałby mnie bardzo, bardzo, bardzo przekonać, żeby tego gołębia nabyć. Teraz prezentuję następną parę gołębi, bo to jest jedna sztuka. Tu prezentuję dwa następne nakrapiane, takie małe są, cała parka. To jest ze Szymla, z małego Toma. To jest wnuka tej starej samicy i skarpiatej samicy z białym piórkiem, córki, bo wnuczki tego 1706 tego samca. To jest daleki dystans gołąbki. Teraz zaprezentujemy drugiego gołąbka. Tu jest drugi gołąbek. Też nakrapiany jest z tej samej linii. Chodź, matki, chodź, chodź, chodź. Popę zrobił twardą. Zdrowy gołąbek, silny. Na koniec zaprezentujemy gołąbka niebieskiego. Na koniec prezentuję, będzie to samiczka niebieska z gołębi. Z gołębi to jest pałka. Razem mały Tom został niebieski. Szymla w ziemi, a ja wolę niebieskiego, że został. Bo są niebieskie gołębie, się lepiej sprawdzają na dalekim dystansie, bo jak wywiozłem z tej linii gołębie ostatnio, mają jeszcze jeden, ma chyba tam 4 piórka, drugi 3 spierzone, to przyszły rewelacyjnie ze 124 km i później też przyszły. Teraz ostatnio też dałem gołąbki, też przyszły. Wszystkie się zleciały. Także nie ma sprawy. I to będzie samiczka. Ja ją zostawię tą samiczkę, bo to jest, będzie dobry gołąbek. Ona jeszcze troszkę i wyjdzie na dach, bo już jest, ma dwa, jeszcze wszystkie pióra ma 10 piór, 2, 4, 6, 8, 10, 10, ani jedno piórko nie jest ściepnięte. Piękny gołąbek, piękna samiczka będzie. Cudowny gołąb będzie. Proszę. Proszę, jaki będzie gołąbek. Gołębie. Gołąbek książkowy. Też musiałby mnie bardzo ktoś przekonać, żeby tego gołębia dostać. Tak zaprezentowałem wszystkie te 6 gołębi Państwu. Jeżeli był ktoś zainteresowany, tam numer telefonu się wyświetli. Można pod ten numer zadzwonić. Pozdrawiam serdecznie i życzę udanych lotów na młode gołębie. Dziękuję i pozdrawiam.